Bardzo chciałem wiedzieć, o co chodzi w tej wojnie, jak życie się tu zmieni, czy będziemy wegetować skromniej? A odpowiedzi udzielił mi osiemdziesięciojednoletni Bruce Lee, że duża tajemnica w epigenetyce tkwi. Narysował symbolicznie dwie małe drogi na piasku i rzekł: większość ludzi podąża ścieżką bez wewnętrznego blasku, lecz mniejszość każdego dnia dba o swoje boskie geny. I w rezultacie to oni będą ocaleni. Bruce Lee ukłonił się, odwrócił i wszedł w bramę klasztoru. Wnet zbudziłem się z myślą marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci i błyskawicznie nabrałem wigoru.